Jak każdy mały chłopiec chciałem też zostać strażakiem, policjantem. Przez chwilę nawet chciałem zostać panem, który pracuje na śmieciarce, bo zawsze chciałem jechać tak z tyłu, trzymając się tego samochodu. Oczywiście z czasem się to zmieniało. Kiedy przyszedłem na swoją pierwszą zbiórkę harcerską, to już nie chciałem zostać strażakiem, policjantem czy panem śmieciarzem. Chciałem być jak mój zastępowy, chciałem być jak mój drużynowy, chciałem robić to, co oni. Chciałem być tacy jak oni. Mój drużynowy w momencie, kiedy byłem w drużynie harcerskiej, robił na przykład kurs przewodników beskidzkich. Wtedy też zaraził mnie pasją do gór, którą obecnie teraz realizuję. Pamiętam, jak byłem mały, to tacy starsi harcerze wybrali się kiedyś autostopem bodajże w Alpy Julijskie. I wtedy stwierdziłem, że też chciałbym to kiedyś zrobić. Też chciałbym gdzieś pojechać autostopem po Europie. Oczywiście zaczęło się od takich małych, małych wypraw autostopowych gdzieś po Polsce, nad morze, w góry. Aż w końcu jakieś 2-3 lata temu stwierdziłem, no trzeba gdzieś pojechać dalej. Trzeba zwiedzić kawałek Europy, zobaczyć troszeczkę więcej niż Polska. No to troszeczkę trwało. 2 lata temu już chciałem to zrobić, ale jednak po prostu się bałem. Bałem się, że sobie nie poradzę sobie językowo, czy to na pewno bezpieczne, czy coś może mi się wtedy stać, czy też nie. Jednakże w tamtym roku <laughs> przezwyciężyłem swój strach i spełniłem naprawdę swoje marzenie. Pojechałem wraz z kolegą, którego poznałem zresztą też w harcerstwie. Pojechaliśmy autostopem do Chorwacji i to było naprawdę niesamowite. Niesamowita była sama podróż, ze względu na to, że poznaliśmy tam wielu ciekawych ludzi. Po powrocie, po spełnieniu tego właśnie mojego marzenia, naprawdę czułem euforię. Stwierdziłem, że to były chyba najlepsze wakacje w moim życiu, że chciałbym to kiedyś powtórzyć, chciałbym zrobić jeszcze coś więcej, bo to daje taką energię do działania. Energię na cały kolejny rok, na kolejne miesiące. Wszystko myślę, że nie mogłoby się zdarzyć, gdyby nie właśnie harcerstwo. To tutaj nauczyłem się takiej, nazwijmy to, odwagi. Poznałem wielu wspaniałych ludzi, z którymi właśnie mogę realizować swoje pasje, swoje marzenia, z którymi mogę robić wiele rzeczy. Sądzę, że gdyby nie ta organizacja, mógłbym na przykład siedzieć w domu i grać w jakąś grę na komputerze i nie robić wielu tych wspaniałych, jakże też szalonych rzeczy. Nie chciałbym nigdy zostać takim troszeczkę przeciętnym człowiekiem, którego dzień zaczyna się o 7 rano w pracy, kończy o 15, człowiek wraca do domu, je obiad, siada na kanapie przed telewizorem i tak codziennie. To jest takie marzenie, że tak powiem, długofalowe i tak siebie nie widzę za 20 lat, za 30 lat. Chciałbym raczej swoje życie spędzić aktywnie. Jeżeli chodzi o moje marzenia teraz, z racji iż objętej funkcji niedawno, jak już wspominałem, chciałbym, żeby nasze harcerstwo na ziemiach gliwickiej oczywiście się rozrosło, żeby ta taka idea i chęć działania ogarnęła zdecydowaną większość gliwickiej młodzieży, gliwickich dzieci. Jak mówiłem wcześniej, jest nas 533. Teraz. Takim moim marzeniem, że tak powiem, chciałbym, żeby nas było na przykład 1033 osoby. Wojtku, dlaczego warto marzyć? Dlaczego warto marzyć? Życie bez przygód byłoby strasznie głupie. Jest to taki dość popularny cytat wśród harcerskiej braci. Ja myślę, że bez marzeń też życie byłoby strasznie głupie i strasznie nudne. Jeżeli ktoś sobie stawia przed sobą jakieś takie trudne rzeczy, jakieś wyzwania, życie jest zdecydowanie ciekawsze, można z niego coś czerpać i tego wszystkim życzę.